Brama do wieczności. Dzisiejszy dzień przykrył śniegiem świat, lecz czy jego puchata, delikatna twarz będzie długo radować nas? Za chwilę dotknie jej ciepła słońca dłoń, zabierze błyszczące drobinki bieli, a w zamian przyniesie szarości ton. Bo przecież wszystko, na co patrzymy, kiedyś przeminie, kiedyś skończy się. Wszystko z wyjątkiem Twojej miłości, Panie, z wyjątkiem słowa, które pośród nas zamieszkało, byśmy w nim mogli dostęp do wieczności mieć.